Cześć, jestem Sewi, a to jest wyczekiwane Q and A. Wiem, że czekaliście dwa, trzy dni i ogólnie to jest z oka- to Q and A przyszy- chciałem przyszykować z okazji, e, odpalmy sobie już może gierkę areny, żeby długo nie czekać. Z okazji mm, rocznicy wrzucenia filmu na pierwszego filmu na tym kanale. Trochę już to minęło, nie? Ro- cały rok sto osiemdziesiąt pięć sto osiemdziesiąt pięć osób mnie zasubskrybowało. Zasubskrybowało. Naprawdę wszystkim subskrybentom dziękuję. I mam nadzieję, że to Q and A wam się spodoba. Mm, To jest pierwsze na kanale. Więc jeśli byście chcieli więcej tego typu właśnie rzeczy na, na kanale, to zostawcie suba, łapkę w górę. Będzie dziesięć łapek, to ten, to będzie kolejne Q and A. Dobra. Mm, zacznij. Ogólnie pytań jest coś koło dwunastu, dziesięciu, no coś koło tego. I parę się powtarza, więc no. Zacznijmy może od takiego prostego, od, e, Ufal, e, od Parsiva. Czy mam jakieś zwierzę? Tak, mam e, piesełka Sushi. <laughs> Shih Tzu, e, który wabi się Buddy. Mm, mam go już dwa lata, tak, teraz będzie dwa lata, on ma dwa i pół roku, mniej więcej. No i ogólnie wstawię wam gdzieś jakieś jego zdjęcie. Najnowsze Instagrama, mojego piesełka, tak, założyłem mu Instagrama, e, będziecie mieli w opisie. Dobra, kolejne pytanie od Ufalda. E, jaki mam wzrost i wagę? Jaki mam wzrost? Gdzieś tam jeszcze, no dobra, jaki mam wzrost? E, Wzrost, nie jestem za wysoki, jak na czternaście lat. Wzrost wynosi metr sześćdziesiąt, nie wiem, coś koło metra sześćdziesięciu, bo ostatnio to się jakoś specjalnie nie ważyłem. Eee, no coś koło metra sześćdziesięciu. Mm, dobra. Eee, to było właśnie to pytanie. Mm. Kolejne pytanie to od Bluebooma. Mm, <clears throat> ile mam pucharków Brawl Stars? Dużo w tą grę teraz nie gram, bo no wolę trochę pograć w bardziej wymagające gry, no, jeśli w ogóle chodzi na tele o telefon, to bardziej wolę grać w Clash Royale. E, pucharków Brawl Stars to mam coś koło e, siedmiu tysięcy? No, siedem będzie. Mm, tu chłop tu jest u góry. Czekajcie. U góry czy tam na dole gdzieś biega? Tutaj trochę też będzie...
Zobaczcie. Dobra, zginąłem. <laughs> Ech, no i widzicie, dopiero jest pierwsza gra. Lecimy teraz z drugą gierką. Nie przedłużajmy. Eee, to może od razu... Eee, dobra, i jeszcze Ufald, zapomniałem ten dopowiedzieć, spytał się o wagę. Mm, waga. Ogólnie jestem szczupły, więc waga to jest coś koło czterdziestu pięciu, sześciu kilo. Coś koło tego. Mm, w ogóle po drodze to mój pies ma siedem, waży coś koło sześciu, siedmiu kilo, więc jak na Shih Tzu to jest dosyć sporo, bo no jednak no trochę jest gruby. <laughs> Ale dobra. Daj kolejne pytanie, yy, czy pokażę twarz? Od paru osób twarzy raczej nie pokażę, chyba że... Nie wiem, raczej nie pokażę, ale zróbmy może taki układ. Uda się wbić więcej subów niż ma PewDiePie, to pokazuję twarz. <laughs> Raczej to jest niemożliwe, ale dobra. Yy, dobra, od Max Max Gaminga, to jest mój wierny widz, który w sumie był ze mną od dziesięciu subów. Mm. Spytał się, czy mam dziewczynę. Mm. Dziewczyny nie mam. Może kiedyś. Teraz jeszcze nie. Czy będzie większa aktywność? E, aktywność tak, postaram się, żeby była zwiększona, bo jednak ta, to kiedy nie wrzucałem filmów przez raz na miesiąc wrzuciłem film, to chyba za mało było, żeby kanał się rozwijał i dwieście subów ten do dwa tysiące dziewiętnastego roku się nie udało wbić, więc teraz mam nadzieję, że osoby, które nie subskrybują, w końcu wreszcie to zrobią, nie? No, więc jeśli jeszcze nie zostawiłeś suba, to teraz zostaw. A więc dobra, kolejna część pytania, czy, czy w końcu odezwę się po konto, które przygotowałem mi na odcinek? Tak, Max, odezwę się po konto, po prostu teraz za bardzo nie miałem kiedy, bo mi się zdaje, że nie tylko mi zadałem tyle zadań domowych. Jak wiecie, jest koronawirus w Polsce, no i siedzimy w domu, a nauczyciele no nie pomagają nam jakoś specjalnie, żeby fajnie to przeżyć, ale dobra. Yy, kolejne od Shadowa, czy pokażę twarz, jeśli tak, to kiedy? To właśnie to powiedziałem, że jak wiecie więcej subów niż PewDiePie ma, to okej, to pokazuję twarz. Mogę nawet od razu na live'ie. Yy, kolejne pytanie mm, od Wolficzki. Czy mam dziewczynę? Nie, nie mam dziewczyny. Mm, Oczywiście jak któraś chętna, to zapraszam. <laughs> E, dobra. Mm, e, czy, be, czy pokażę twarz i jakoś... Czy, i jeśli tak, to będą vlogi. No, jakbym już pokazał twarz, to raczej vlogi by były. No bo jednak chyba, znaczy niekoniecznie, ale mi się... W ogóle, co do twarzy, mi się zdaje, że bez twarzy się chyba lepiej ogląda. Ale to już o, naprawdę od was zależy. Czekajcie, tutaj mam chłopa. Znowu mi tak nie... Cześć, kolego. Dobra, zabity. Eee... Dobra, kolejne teraz pytanie to od Rogala. Czy będzie drugi kanał? Drugi kanał to jest S W kanał, do którego też wam dam opis, będziecie mieli w opisie. A do vlogów. Mm, no, raczej nie, to wszystko by było na jednym kanale, bo w sumie na co dziesięć kanałów tworzyć. Mm, dobra, mm, kolejne pytanie. Eee, hmm, czekajcie, czy od Wiktora, czy pokażę twarz na dwieście subów? Hmm. Na dwieście subów to raczej chyba za mało, nie? Ale tak jak się już dałem taki pomysł, to w, na te, nie wiem, pięćdziesiąt milionów? Tam ile ma PewDiePie? Czy tam sto milionów nawet. Dobra, kolejny chłop tutaj biega sobie. Cześć, kolego. No dostałem. Hm, to by się tego kolejną arenkę.
Dobra, spodziewał.
Może nie arenkę tym razem. Chyba lepiej tak będzie. E, dobra, kolejne pytanie od Duygws. Jeśli dobrze, jeśli źle przeczytałem, to nick, to przepraszam. E, czy pokażę twarz? Chcę wiedzieć w końcu... Mm, chcę się w końcu dowiedzieć, jak wygląda mój ulubiony youtuber. E, no, mówiłem, bijemy pięćdziesiąt milionów subów. Czy tam sto milionów subów, nie wiem ile tam ma ten PewDiePie. E, jak przegonimy PewDiePie'a, to pokażę twarz, ale w sumie no. Jak, jeśli ktoś nie wie, z Dug, z Dugws chodzę do klasy, więc no. Mm, <laughs> więc takie trochę śmieszne, ale dobra. E, kolejne pytanie to brzmi. Mm, nie, nie chcę pomylić. E, od Dark Victora, ile mam wzrostu? No to tak jak mówiłem, metr e, sześćdziesiąt parę. Pewnie niedługo metr siedemdziesiąt. Dobra, polećmy sobie gdzieś spokojniej. E, dobra, kolejne pytanie. Mm, od xkaspercox kropka p l x. No w końcu czekałem na to moje, e, na to, to moje pytanie. Gdzie mieszka twój brat? Mój brat. I teraz osoby cie-, zaciekawione.
To się wydaje proste, nie? Ale to jest taka nasza klasowa rozkmina. Yy, gdzie mieszka mój brat? Mój brat mieszka ze mną. Odkryłem to dość niedawno.
Wow!
Tak. Yy, mieszka ze mną. Mm, I ogólnie yy, odpowiedź jeszcze yy, Dugsa. Yy, też o to zapytałem, tak? On napisał w S M S-ach, się mnie zapytał. Mm, gdzie on mie-, gdzie mój brat mieszka? No i tak jak mówiłem, mieszka ze mną. Ale też o tym naprawdę nie wiedziałem. <laughs> Takie niespodziewane pytanie. Dobra, czekajcie, tutaj trzeba... Czekaj. O nie, zabijają się. Dobra, to ja tutaj może... O, Oskar. Lubię takie coś na początek gierki. Dobra. E, później kolejne pytanie. Mm. A, od jeszcze Dark Victora, przepraszam. Nie... E, u, headshot. Dobra. Mm. Czy wezmę go do S W? Ogólnie z S W to e, mogę do tego nagrać osobny odcinek, bo mm, z tym to różnie może być, bo nie wiem, czy przypadkiem S W nie pójdzie. Znaczy w sensie, czy nie usuniemy S W i zrobimy inny lub, e, lub po prostu e, zmienimy albo reaktywujemy team, bo dużo osób powychodziło z S W po prostu za brak aktywności. No, trochę się nie dziwię, bo jednak aktywności dużej tam nie było. Nie mówię, że ja nie byłem aktywny, tylko inne osoby w teamie. E, czekajcie, tutaj podjadę i kolejne pytanie. Dobra, udało się chłopa zabić. Było blisko. Dobra, kolejne pytanie. E, czy montuję od, e, pytania od Spidusi, w czym montuję? Aktualnie w KineMasterze Pro, chyba tak to się nazywa, nie wiem. E, dobra. Później kolejna część pytania to ile zajmuję się grafikami. Grafiki robię już od par, od trzech, czterech tygodni. Będzie? Tak, będą cztery tygodnie mogą już być w sumie. Ale to tak hobbystycznie, no. Oczywiście tam cennik swój mam, ale to widzom mogę, robię za darmo, ewentualnie za promo, bo jednak no, dwieście subów miło by było wbić. Oczywiście przypominam o zostawieniu subika. E, dobra, klepią się znowu. E, a więc kolejna część pytania. E, a nie, dobra, przepraszam. Ominąłem pytaniem, czy może mi montować Spidusia. Ogólnie, jakbym nie miał czasu, to oczywiście poproszę ładnie. Mm, Em, ale raczej wolę sam montować. I tutaj właśnie od- czwarty punkt, że lubię montować. Tak, lubię montować. Montowanie jest przyjemną, jakby przyjemną częścią YouTube'owej, że tak powiem, pracy. Może kiedyś zacznę zarabiać, wiecie, tysiąc. <laughs> E, montować lubię. Mm. Na czym polega mój content? Mój content polega na wszystkim i niczym jednocześnie, więc no. No. Mm. Czekajcie, tutaj kolejne. E, no bo tak, taka prawda, no cóż. To chyba wszystkie pytania. Ta, no. Szybko to minęło. E, ale naprawdę, jeśli macie jakieś pytania, to pytajcie. Ja tutaj dogram tą gierkę. Dobra, zginął. Zobaczę tylko, czy jeszcze nie ominąłem. A, i Bluebom ostatnie pytanie. Jak, dob-, jak tak dobrze montuję filmy? Robię to po prostu z pasji, nie tak, żeby zrobić, o, muszę montować. Po prostu jak ktoś chce coś robić, to wiadomo, że mu będzie raczej wychodzić niż na przykład tak jak ta gra. E, nie chcę. Mhm. Co ja zrobiłem, to ja nie wiem. Dobra, ale po prostu to nie jest tak, że ja chcę wygrać. No jak wygram, to fajnie będzie. Jak nie, to trudno. Po prostu żebyście... Żeby to nie było tylko takie gadanie. Jakaś gierka też mogliście obejrzeć. Wiem, że to może trochę takie nieścisłe te moje wypowiedzi były, więc no. Ale przepraszam. Mm, Następny ra-, następny Q and A będzie lepiej zorganizowane. E, możecie już teraz pisać pytania, bo na dziesięć łapek i kolejne w sumie będzie, więc no. Może być tego dużo. Fajnie, jakby się pytania nie powtarzały, ale w sumie to jak wolicie, nie? Dobra. Mm, co by tu jeszcze poruszyć? Mm, o, teraz wrzucę wam tutaj screena. Mm, z teraz baneru, który robię tak dla siebie w sumie robię ten baner. Tak po prostu, bo ten co mam, to tak mi się średnio podoba. Więc możecie ocenić w skali od jeden do dziesięciu, czy się odcinek podobał. Też możecie napisać, cze-, czego na przykład, nie wiem, zabrakło w tym odcinku, żeby fajnie wyszedł. Piszcie po prostu wszystko śmiało. Ja poruszę każdy temat, mogę poruszyć, mogę wszystko. Mm.
Dobra, to może ja się uleczę i widzimy się może jak kogoś, jak natrafię na jakiegoś gościa, przeciwnika, oponenta, bo na razie to tutaj tak jakby cicho jest. Dobra, tam są boty. Ale boty to zostawmy. Tutaj się ściana zbudowała. No, czym... O, mam jeszcze pytanie, czy byście chcieli na przykład montagę jakieś? To jest dosyć... No bo... Co chłop dostał? Co? Ale mi teraz lagowało. Dobra, gry się nie udało wygrać. Mm. Więc w tym odcinku to by było na tyle. Mm. Mówię, piszcie, e, czy chcecie kolejne Q and A i jeśli dobijecie te dziesięć łapek, to będzie. Twarz będzie na... Będzie wtedy, kiedy przebijecie w subach PewDiePie'a. Mm, to w sumie wszystko. Mam pomysł na takie inne trochę montage niż zazwyczaj widzicie. Ale to już zobaczycie, jak już będziecie. E, no, jak się wszystko rozwinie, to no, to wtedy... Mm, to, no jak z-, zrobię montagę, to zobaczycie przecież, nie? Ale oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo dużo osób nie ma dzwoneczka i na przykład już jeden dzień po wrzuceniu filmu nikt na przykład nie obejrzy, czy tam dwie osoby. A więc widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!